Cześć, witam na kolejnych ćwiczeniach zdalnych. Za chwilę pokażę Wam cztery ćwiczenia do tabaty, jednak zanim do nich przystąpicie, pamiętajcie o zabezpieczeniu przestrzeni, gdzie będziecie je wykonywać. Wasze bezpieczeństwo jest najważniejsze. Zanim zaczniecie ćwiczyć, wykonajcie jedną z rozgrzewek, którą opublikowałem na strumieniu lekcji, a po ćwiczeniach rozciąganie lub rozluźnianie. Zaczynamy. Pierwsze ćwiczenia będą to spięcia z podporu na przedramionach do pełnego podporu leżąc przodem. Czyli wykonuję klasyczną deskę, następnie przechodzę do pełnego podporu i na sekundkę unoszę prawą nogę i lewą rękę. Czyli tak, po sekundce znowu przechodzę do podporu leżąc przodem na przedramionach, wracam i przeciwna noga, przeciwna ręka. Jeżeli nie sprawia ci to trudnego problemu, możesz w desce spróbować zrobić pompkę na przedramionach, czyli coś takiego. Hop. I potem ponownie hop i hop. Drugie ćwiczenie będzie to klasyczna, klasyczne krzesełko, czyli szukamy sobie jakiejś ściany, szafy, opieramy się o nią plecami, tak żeby w stawie kolanowym i biodrowym był kąt dziewięćdziesiąt stopni i wytrzymujemy. Możesz dać ręce wyprostowane przed siebie. Trzecie ćwiczenie będą to przysiady z przeskokiem nożycowym, czyli wykonuję przysiad, a następnie przeskokiem ustawiam nogi na krzyż. Hop, hop i znowu przysiad, hop, hop, przysiad, hop, hop, przysiad. I czwarte ćwiczenia będą to przysiady boczne, czyli staję w rozkroku i patrząc się przed siebie wykonuję przysiad. Raz na jednej nodze, raz na drugiej. Staram się zejść jak najniżej. Hop i hop. Powodzenia.